Wysocy ludzie, błagam, uważajcie na siebie. A tutaj na przykład jedzonko jest jeszcze tańsze. Po prostu mam wrażenie, że mają świadomość, że tutaj to już nie każdy się wdrapie. Bo spójrzcie, jakimi właśnie idę schodami. No w zasadzie nawet nie schodami. Naprawdę kocham ten moment, kiedy pokazuję kartę, legitymację studencką. I to się udaje. W każdym razie, jestem już w zamku. I to jest pierwszy tower. Natomiast kupiłem bilet do 5 różnych miejsc, muzeów, ponieważ różnica cenowa to jest tylko 2 euro. 6 euro to jest wjazd tylko tutaj, natomiast 8 euro to jest wjazd tutaj oraz do kilku innych muzeów, a z racji tego, że i tak mam cały dzień tutaj, no to stwierdziłem, że może się wybiorę. Zobaczymy, jaki widok jest z tej wieży i czy można tam w ogóle wejść. Kolejne schody, no i zobaczcie, to jest praktycznie drabina, a tam trzeba się przycisnąć przez taki włas. Jak ktoś ma plecak, tak jak pan nade mną, no to może być wesoło. No, powiem wam, ambitnie. No i dobra, teraz już jestem na szczycie. Tak to wygląda, pokażę wam w środku. To już jest sklepienie tej wieży. No ale wejście zdecydowanie wymaga trochę ekwilibrystyki. No bo to, tak jak wam pokazałem, to jest praktycznie drabina. Natomiast widoczki super. Kolejna wieża. A tu z kolei perspektywa na kolejną wieżę. Wiem, że są zamknięte z racji tego, że nie są już w wystarczająco dobrym stanie, żeby tam chodzić. No ale na tą można wejść i myślę, że zdecydowanie warto, bo jest to jeden z najważniejszych punktów na mapie San Marino. Wysocy ludzie, błagam, uważajcie na siebie. A tak jeszcze raz wygląda wejście. No powiem wam, że naprawdę jest to ciekawe przeżycie. Zwłaszcza jeżeli ktoś jest większy, powiedzmy powyżej 1,80 m, plus ma jakiś plecak ze sobą, to <laughs> można się zdziwić. W środku jest też małe muzeum, można sobie pooglądać różne eksponaty. Coś w tym guście. Zobaczyć, jak wyglądały cele i inne ciekawostki na temat tego miejsca. No i tak to wygląda, kochani. Bardzo fajne miejsce. Polecam wydać te 6 eurosów albo 8, jeżeli kupujecie bilet łączony. Można sobie pochodzić po tych fortyfikacjach tutaj i pooglądać wszystko z bliska.
Ale szanuję San Marino, bo na każdym kroku są darmowe toalety. Także naprawdę, tutaj akurat nie zdzierają pieniążków. To się ceni. <laughs> Ja zaraz nie wytrzymam. Zobaczcie, co jest napisane w San Marino, jakieś 1500 km od Polski, co jest napisane na znakach informacyjnych. Szerzy się nowina. Tutaj wszystko jest ładnie opisane, więc naprawdę trudno się zgubić, więc lecimy do drugiej i trzeciej wieży, zobaczymy, czy jest możliwość wejścia na nie. Z tego co wiem, to niekoniecznie, no ale zobaczymy. O, tam już z daleka widać wieżę. I taka droga wokół. Wszystko jest ładnie zadbane. Trochę mur chiński <laughs> w wersji mini. No i takie widoki standardowo. To już widzieliście wiele razy. Taką ścieżką pod górę, żeby dowiedzieć się, że druga wieża jest zamknięta. Zakaz wejścia. Szkoda. No to zobaczymy, jak z trzecią wieżą. Czy będzie otwarta, czy nie. Azjatyccy turyści wejdą absolutnie wszędzie. Selfie! No dobra, zainspirowali mnie i wszedłem na skraj tego urwiska. Ale czy było warto? <laughs> Nie wiem. Ale wszyscy zadowoleni. Chyba im się wpieprzyłem w środek kadru. Ale o ile ta pierwsza wieża, tak jak widzieliście, była dosyć mocno oblegana przez turystów, tak druga i trzecia, mam wrażenie, że są już mocno na uboczu. Nie ma tu ludzi, jest cicho. Tak naprawdę jedyny hałas, który słychać, to <laughs> moje buty, jak idę po tych schodkach i pan odlewający się w krzaczkach. Ale tak poza tym, no to cisza i spokój, nie? Więc generalnie, jeżeli chcecie trochę odetchnąć od tego zgiełku centrum, no to warto wybrać się i zobaczyć, jak wyglądają wszystkie z tych trzech wież. A idąc tą malowniczą ścieżką, powiem wam jeszcze jedną rzecz praktyczną, jeśli chodzi o San Marino, bo jako ciekawostkę powiem na start, że San Marino miało kiedyś linie kolejowe, które dojeżdżały stąd do Rimini, czyli do miejscowości położonej niedaleko, nad Adriatykiem.
Natomiast po wojnie nie zostało to odbudowane. No i w chwili obecnej San Marino nie ma ani lotniska, nie ma linii kolejowej, więc jedyny sposób, żeby się tu dostać, to autobusy bądź samochód. No i oczywiście autobus będzie zdecydowanie bardziej budżetową opcją. Natomiast no musicie wtedy mieć na uwadze to, że musicie się dostosować do harmonogramu tych autobusów i musicie dojechać do samego Rimini. Bądź jechać z Bolonii, bo jest taka możliwość. Natomiast trasa to jest około 4,5 godziny. Jeżeli są korki, no to jeszcze więcej. No i wiecie, to zależy od was, nie? Natomiast autem przy dobrych wiatrach jest to 1,5 godziny. Bardzo fajnej, dobrej jakości drogą, więc ja tymczasem dotarłem już do trzeciej wieży, do której dostęp jest, jak widać na załączonym obrazku, całkiem przyjemny. Okej. Widoki też są fajne. A wieża jest raczej taka, powiedzmy, opuszczona, nieuczęszczana przez wielu turystów, więc polecam, naprawdę polecam dodatkowy spacerek. Znowu jestem pod Palazzo Pubblico, tym razem już z biletem, który nabyłem wchodząc na pierwszą z wież i mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. Zobaczymy. A tak to wygląda w środku. I przypominam, jest to po prostu siedziba głównodowodzących kapitanów, regentów w San Marino, którzy są wybierani raz na pół roku. A tutaj, z tego co widzę, jest sala, w której władze San Marino, czyli kapitanowie regenci, ustanawiają różnego rodzaju prawa. W chwili obecnej jest to raczej jedynie organ zajmujący się na przykład obsługiwaniem jakichś zewnętrznych firm, które chcą tutaj w San Marino robić interesy, bądź zagraniczni ludzie, którzy chcą nabyć jakąś nieruchomość, muszą się do nich zgłosić. I to właśnie w tej sali tutaj są podejmowane decyzje. Z kolei po drugiej stronie mamy tutaj jakiś malunek, który przedstawia Monte Titano. A to, co widać tutaj, to jest po prostu izba parlamentu San Marino. To jest naprawdę fajne, że można sobie wejść do takiego miejsca, tak naprawdę dotknąć wszystkiego, usiąść. Oczywiście tego nie można robić, to tylko taka przenośnia. No ale wiecie, o co mi chodzi. Namacalnie można po prostu wszystko zobaczyć i przejrzeć.
Tak jak wspominałem, mamy tu do czynienia z jednoizbowym parlamentem i miejsce dla dwóch kapitanów regentów. Bardzo szybciutko można zwiedzić to miejsce, nie ma tutaj zbyt wielu informacji poza kilkoma tabliczkami, a tutaj będę mówił trochę ciszej.
Si riuniscono anche le commissioni consiliari e si tengono le udienze del Consiglio garante della costituzionalità delle norme. Poteri assimilabili a quelli
Albo w ogóle nie będę mówił, bo Państwo oglądali sobie film dotyczący historii tego miejsca. Obejrzałem, ciekawy, kilka informacji interesujących, które właśnie Wam wcześniej przekazałem, ale ogólnie miejsce na 15-20 minut maksymalnie, nie więcej. Jeszcze jedna śmieszna rzecz a propos zwiedzania San Marino. Tutaj generalnie jest tak mały obszar, <laughs> że mija się tych samych ludzi zwiedzających ten sam teren dosłownie po parę razy dziennie, jak nie paręnaście razy dziennie. Okej, w cenie tego zbiorczego biletu mamy jeszcze Museo San Francesco. Zobaczymy, na czym to polega. No muzeum jak muzeum, akurat tutaj. Chyba nie jestem wielkim fanem tego rodzaju atrakcji. No ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, to na pewno znajdzie coś ciekawego dla siebie. Takie oto eksponaty, jak widzicie. A tu już Museo di Stato, czyli kolejna miejscówka zawarta w bilecie, który zakupiłem wcześniej przy wieżach. No i znów dla zainteresowanych myślę, że może być naprawdę ciekawie. Jakieś obrazy, rzeźby, dawne pamiątki. Ale ja chyba podziękuję i będę leciał dalej. Zobaczcie, jak szybko pogoda się tu zmienia.
No powiem tak, jeżeli nie jesteś fanem muzeów, no to szału nie ma, 4 liter nie urywa. Po prostu muzeum państwowe, gdzie jest sporo eksponatów, dzieł sztuki, jakichś numizmatycznych rzeczy, ale raczej nic oszałamiającego. Lecę do kolejnego muzeum, już ostatniego i potem będę się już stąd zawijał. Dobra, jestem już w Muzeum Filatelistycznym, numizmatycznym filatelistycznym.